W marcu 2006 roku Centrum Badania Opinii Społecznej przeprowadziło ogólnopolski sondaż wśród uczniów, nauczycieli i rodziców. Badania pokazały, że jednym z największych problemów polskiej szkoły jest przemoc i agresja. Tak odpowiedziała blisko 1/3 badanych. Ponad 44% uczniów osobiście doświadczyło werbalnego obrażania, 31% rozpowszechniania szkodliwych kłamstw, a 29% umyślnego potrącenia lub przewrócenia. Ponad 60% było świadkiem takich zachowań. Wyniki sondażu stały się punktem wyjścia dla opracowania koncepcji programu społecznego Szkoła bez przemocy. Program od wiosny 2006 roku realizuje 18 dzienników regionalnych grup wydawniczych, Polskapresse i Media Regionalne oraz Fundacja Orange. Partnerem programu jest Wydawnictwo Pedagogiczne Operon. Honorowym patronem Szkoły bez Przemocy został prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Bronisław Komorowski. Zasadniczym celem programu jest wspieranie społeczności szkolnych w przeciwdziałaniu przemocy i agresji. Opracowaliśmy kodeks Szkoły bez przemocy. 10 zasad, do których przestrzegania zobowiązują się szkoły uczestniczące w programie. Szkoła jest wspólnotą. Wszyscy się szanujemy. Wspólnie działamy przeciw przemocy. Niczego nie ukrywamy. Zawsze reagujemy. Nauczyciel nie jest sam. Uczniowie wiedzą, jak działać. Rodzice są z nami. Mamy sojuszników. Nagradzamy dobre przykłady. Wspieramy szkoły w budowaniu społeczności szkolnych, integrowaniu środowiska lokalnego wokół życia szkoły, propagowaniu wolontariatu, aktywizacji rodziców. Dzienniki regionalne prowadzą kampanie edukacyjne i informacyjne. Od wiosny 2006 roku opublikowaliśmy ponad 6000 artykułów. W zdecydowanej większości publikacje miały charakter poradnikowy lub prezentowały dobre praktyki. Regularne badania pozwalają nam na całościową diagnozę relacji pomiędzy nauczycielami, uczniami oraz rodzicami w polskich szkołach. W każdej edycji jest z nami ponad 4000 szkół. Dostarczamy im merytorycznego wsparcia. Szkoły otrzymują opracowane przez ekspertów broszury, poradniki, filmy instruktażowe i plakaty. Na stronie internetowej programu udostępniamy materiały dydaktyczne i scenariusze zajęć. Nauczyciele ze szkół uczestniczących w programie biorą udział w warsztatach regionalnych. Dają one uczestnikom praktyczną wiedzę i umiejętności niezbędne dla rozwiązywania problemów przemocy w szkole.
Bezpośrednio pomagamy ofiarom i świadkom przemocy. W ramach programu działa stały dyżur psychologa. Uczniowie uczestniczą w konkursach na projekt koszulki, na amatorski film pokazujący pozytywne wzorce zachowań, fotograficznym czy na najlepszy blog. 160 najlepszych programów zapobiegających przemocy zostało nagrodzonych grantami o łącznej wartości 800 tysięcy złotych. Autorami inicjatyw byli uczniowie, rodzice i nauczyciele. W konkursie na projekty działań wolontaryjnych nagradzamy najlepszych szkolnych wolontariuszy. Zwycięzcy biorą udział w letniej szkole liderów wolontariatu. W konkursie Wychowawca Roku uczniowie wybierają 16 najlepszych wychowawców, po jednym z każdego województwa. Zwycięzców zapraszamy na uroczystą galę rozdania nagród do Belwederu. Podsumowaniem programu jest Dzień Szkoły bez Przemocy. To ogólnopolskie święto wszystkich, którzy angażują się w budowanie szkoły bezpiecznej i przyjaznej. Po raz pierwszy Dzień Szkoły bez Przemocy odbył się 5 czerwca 2008 roku. Tego dnia w Warszawie dzieci razem z prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej Lechem Kaczyńskim na znak sprzeciwu wobec przemocy wypuściły w niebo tysiące czerwonych balonów. Młodzież szkolna i nauczyciele wystosowali list otwarty do władz Rzeczpospolitej Polskiej z prośbą o wsparcie swoich działań. List z 200 tysiącami podpisów został przekazany prezydentowi, premierowi, marszałkom Sejmu i Senatu. Co roku w obchodach dnia uczestniczy blisko 2000 szkół. Od początku istnienia programu nasze działania wspiera Kancelaria Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. We wrześniu 2010 roku honorowym patronem Szkoły bez Przemocy został prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Bronisław Komorowski. Co roku jest z nami blisko 1,5 miliona uczniów i 150 tysięcy nauczycieli. W warsztatach regionalnych wzięło udział 3350 nauczycieli. 200 nauczycieli uzyskało tytuł konsultanta Szkoły bez Przemocy. Konsultanci przeszkolili prawie 15 tysięcy uczniów, rodziców i nauczycieli.
Już się nie potykam.
Już kreda się na mnie nie rzuca.
Już nie gubię drugiego śniadania. Już piłka mnie nie uderza.
Już nie muszę zaglądać do sedesu.
Już ślina nie leci na moją koszulkę.
Już się nie boję.